Witajcie kochani, przed chwilą razem z Turką nagrałyśmy dla Was życzenia świąteczne i naprawdę szczerze Wam życzymy, aby w te święta i po świętach wszystko u Was było w jak najlepszym porządku. A od dzisiaj zaczynam nagrywanie świątecznego vloga. Teraz właśnie jedziemy na Wigilię, a później to zobaczymy, co będzie. Na razie.
Jeżeli powiem, że to jest wykluczone.
Nie wiem, czy podoba mi się twój ton, Mikołaj. Jest Wigilia, nie atak terrorystyczny na stolicę, więc się uspokój.
Małgosiu, w tym kraju mamy 5 głównych świąt. Boże Narodzenie.
Gratuluję, musisz się czymś wyróżnić.
Ja zamienię Wigilię na 5 Wielkanocy. Po prostu Wigilię... Nie można Wigilii spędzać w biurze. No ja mam swoje plany. Z synem.
No nie powiedzieć, o właśnie.
Proszę cię.
Tak, a ptaka skąd masz?
Jesteś bardzo przekonujący. Pewnie dlatego nasi słuchacze tak
Pepco był ostatni teraz.
No teraz to...
lubią słuchać. Przepraszam, muszę odebrać.
I jeszcze te bombki też są ładne, te takie jakby malowane, te.
Które? A, w Lidlu byłem, ale
Halo?
Ale to też chyba nie w tym roku, no właśnie.
2 lata. No.
To świetnie. Żadnych niespodzianek w drodze.
I one są szklane, no nie?
Jak na razie przynajmniej.
Ja miałam szklany szpic i mi się rozbił.
Jestem na stacji, ale zapraszam na trasę. Tak, z pewnością zdążę. Do zobaczenia zatem.
A to coś na szyszce jest.
No, przepraszam, z całym szacunkiem, a co pani tam chciała?
Ale i tak nic nie przebije tego, przecież to ma takie słodkie oczy. <laughs>
A twój nie ma słodkich oczu? Takie same chyba ma.
To taki, mój to jest taki sznurkowy bardziej.
Proszę bardzo. Nieodłącznym elementem świąt Bożego Narodzenia.
O, pociąg to u nas rodzinny.
Symbolizuje dobre duchy zmarłych, które zawsze nam towarzyszą.
Mhm. Ale gdzieś mam jeszcze ozdoby. Bo ja pamiętam, że jeszcze miałam biały domek taki ceramiczny. Nie są gdzieś w piwnicy.
O. A ty masz tego anioła niebieskiego od ciotki, no nie? To mamy różowego.
Mhm. Mhm.
Wesołych świąt, młoda damo.
Dzień dobry.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Witajcie w Boże Narodzenie, ja w świątecznej piżamce. A muszę jeszcze papucia sobie zmienić, bo mam bardziej wielkanocne. Ale co się dziwi, jak pogoda za oknem wygląda tak. Wiosna? Jesień? Ale na pewno nie zima. A tak brakuje mi tego śniegu, mówię wam. No i tak od razu lepiej.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and And a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out here. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding with all this good cheer. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding with all this good cheer. Good tidings we bring to you and your
Kto tu taki śliczny?
Dzień przed Wigilią.
king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kto tu taki śliczny? <laughs> Jak ona ślicznie wygląda, zobacz, ej, widziałeś ją?
We won't go until we get some.
Zobacz, jak ona śliczna. Z tą kokardą.
We won't go until we get some.
Taka spokojna.
We won't go until we get some.
One się boją petard.
So bring some out here.
Ale ty masz ten dzwoneczek? Nie, bo Oliwia mnie odczepić.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some.
Gdzie on ma tą kokardę?
So bring some out here.
Ja się odwróciłam, a z boku.
To od góry mu patrzysz, to nie widać.
No bo on miał mieć jako muchę, a Zuzia jako kokardę.
Ale jak tu chodził, ja się miała wtedy, jak on tu chodził tak ładnie i z tą muchą tak paradował, to miała dobra. Teraz to on mnie tak.
No tak, tak.
Kevin, chodź tu. Kevinek. Chodź tutaj.
We wish you a Merry Christmas.
No chodź. Nie pokażę się.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you.